Dobra, idę. 10, a wy?
O! O!
Dobrze?
Cześć piękny.
Cześć. To piękna, jak już.
No. Nie. Nie.
Helna, helna, man, helna.
Chyba ci widziałem.
No pewnie tak, pewnie tak.
Weź te skipy, bo mi się nie chce.
Halo?
Halo?
Cześć.
Ej, dobra, ile masz lat?
10, a wy?
Ukraina?
10, a wy?
What the...
Nie, Polska, nie Czemu? No.
Nie, on ma babyface'a włączonego. On ma babyface'a włączonego. Patrz na szyję.
Nie ma włączonego, on ma po prostu babyface'a.
On ma babyface'a?
Tak.
No, mam. To akurat prawda.
Daj mi szczotkę.
Chyba garnek.
Garnek.
Jaki garnek znowu? To nie jest garnek, to jest czapka od mojego dziadka czarodzieja. Fuck. Czemu nie wszyscy mówią, że to jest garnek? Wygląda jak garnek. Jaki casting?
Jaki casting?
Ty, jaki casting? Weź się uspokój.
O kur... Tata mu wszedł do pokoju chyba.
Jaki casting? Tata wszedł do pokoju?
O kurwa.
Jakby nie ogarniam. Dobra, ale ja sobie jeszcze tutaj założę sobie. Dobra, idę.
Garnka nie można na głowie mieć.
No mają z 10 lat.
Kto? Kto ma 10 lat?
Pada z głowy.
Kto ma 10 lat?
Ty.
Czemu tak uważasz?
No bo tak wyglądasz.
Ja mam więcej. Nie mam 10 lat.
To ile? 12?
20.
O kur...
Serio wyglądam na 10 lat?
No trochę.
No. No ale ja nie wiem
On tego nie mówi, on tego nie mówi.
No.
Kto nie mówi? A kto to niby?
No nie wiem, kto siedzi jeszcze oprócz ciebie.
Siedzi.
O Boże, o Boże.
No on tego nie mówi, patrz, jak się opóźnia.
Jak się opóźniam? Ja nie jestem opóźniony. Może wyglądowo trochę.
No trochę jest.
Nie, dobra, jest trochę opóźniony, ale on to jednak mówi on.
5 to 3, 3 plus 3 to 2. Halo?
Siema, co tam?
Siema. A co to za zbiorowisko? Ale ona agresywna ta koleżanka.
Co?
Agresywna ta koleżanka strasznie tam z tyłu. Ona taka agresywna.
Ale ona ma fazę, ale ma on fazę. Wy coś dzisiaj czy jak?
Nie, czekaj, czekaj. Nie, bo on nie ma TikToka. Nie. Wstań, wstań, pokaż się.
Boże, widziałam cię dzisiaj.
No, główna na TikToku live, nie?
<laughs>
Masz garnek na głowie?
Proszę? Nie mam garnka, to jest jakiś hełm, wiecie? Wait, wait, bo nie słyszę. O kurwa. No?
Jajko, nie.
Niezłe jajko.
Pasuje ci to.
Dzięki.
Spoko.
Dzięki. Tobie pasują okulary na przykład?
Dziękuję.
Nie ma sprawy, nie ma sprawy jakby. Jo.
Chyba na TikToku albo na Instagramie, że ty masz tą twarz jak 13-latek, a sylwetkę jak kulturysta, tak?
Nie.
To mi się wydaje.
Wydaje ci się.
A, wydaje mi się.
A może on ma taką twarz? Śmiesz z niego.
Nie, ja...
Jo.
Bo mi się wydaje, że Mi się wydaje, że ja cię widziałem na TikToku albo na Instagramie.
A zrób tak o. Ale to nie jest on, tamten był łysy chyba.
Jak łysy?
Głos już inny. Ile masz lat?
10.
Nie masz 10, nie robisz mnie w to, nie ma szans.
No weź się podnieś.
Nie no, porobić to już nie porobię, no.
No.
O kurwa, pierdolę, jaki transformer, kurwa.
Wiedziałem, no.
No.
Hej, cześć. Halo? Cześć.
Halo.
Słychać cię.
Słychać? To dobrze. Ej, co robicie?
Tak.
Co robicie?
Kręcimy się. Teraz przed chwilą goniła.
Czemu?
Bo na siedziałyśmy.
Aha, okej.
Myśleli, że się chcemy zabić.
A ile macie lat?
16... Ile? 15, 15.
A ty trochę młodszy jest.
Ile masz?
12.
Nie, myślałam, że więcej.
Czemu?
No nie wiem. Tego.
A ty mutację przechodzisz? Że brzmisz tak?
Dlaczego mutację przechodzę?
Nie było pytania. Dobra, nie pytaj się, ale co, bo nie jesteś w temacie. A weź pokaż się bez, bo masz filtra na pewno babyface'a.
Nie, nie mam.
No jak nie?
Serio.
No, no masz.
Po czym ty to widzisz niby? Że mam jakiś filtr.
Bo widziałam na TikToku pełno takich rzeczy.
Aha, a ja też widziałem, wiesz? A pewnie też takie coś widziała.
Kurwa, ale przypadek.
O Boże.
Ile masz lat?
Fajny pies.
Bo piwo Janka i kip.
Siema. Ej, ty?
Proszę?
Żeby na ome siedzieć.
Ale jaki...
A w Robloxa to się nie gra.
Ale ja dzisiaj dopiero wieczorem będę grał, jak coś.
Okej.
Okej.
Okej. Dzięki, pa.
Pięciu, tak, to tobie Ania.
Ja też pamiętam.
Śpisz?
Pamiętam tego, co prawie mi dał Instagrama, co się...
Ja pamiętam, jak gadałeś z jakimś po angielsku.
A ile masz lat?
10.
O kurde. Ja uważam...
Nie wiem, co ty powiedziałeś.
Serio?
Ej, pokaż mi co.
Proszę?
Ale po co mam ci to? Ale po co? Ale po co ty?
Boję się.
No dobra, no dobra. Dobra, już nie przesadzam.
Ej, ja wiedziałam, ja wiedziałam.
Halo.
Halo.
Papa.
Papa.